Cześć, witam na kanale infouprawa. Kiedyś obiecałem, że nakręcę filmik po sezonie, jak sprawował się tunel Home and Garden. Jestem już po pierwszym sezonie, jest kilka plusów i minusów. Zacznę od pozytywów. Numer jeden. Konstrukcja. To jest ważny plus. Miałem pomidory podwiązane sznurkiem do prętów i nic się z konstrukcją nie stało. Numer dwa. Zamek. Miałem obawy, że się zepsuje, ale jest solidny. Wydaje mi się, że plusem jest też folia. Wydaje mi się, bo to dopiero jeden sezon użytkowania. No ale na ten moment nie mam zastrzeżeń co do folii. Jeśli chodzi o minusy, to są one raczej kosmetyczne, ale jestem niepewny jednego. Uziemienie konstrukcji. Jestem przekonany, że gdybym nie użył prętów, które dodatkowo zrobiłem, lub nie zakopał folii, to tunel przy większym wietrze by poleciał do sąsiada. Według mnie producenci powinni albo dodać coś w stylu prętów, albo zwiększyć tę folię. Podobno ta folia, którą zakopałem, gdyby była dwukrotnie dłuższa, to by była odpowiednia długość. Zaznaczam tu, że może i tunel by wytrzymał, gdy zakopiemy taką nadwyżkę folii, jaka już jest. No ale ja wolę nie ryzykować, dlatego dorobiłem te pręty. Dobra, teraz minusy, ale tak jak powiedziałem, są one kosmetyczne i nie wpływają na jakość tego tunelu. Numer jeden. Okienka. Według mnie lepiej by było, jakby były na zamek. Jak są na rzepy, to nie idzie idealnie ich zamknąć. Tutaj ktoś może powiedzieć, że zamek by pewnie się szybko zepsuł. Może i tak, ale ten z drzwi tunelu wygląda mi na solidny, więc może by się nie zepsuł. Numer dwa. Góra tunelu. Wygląda trochę krzywo, no ale może to wina mojego montażu. Tak czy inaczej, kto tam patrzy na górę. A jeszcze na koniec, już poza tymi plusami i minusami powiem, że pająki lubią sobie przebywać na obrzeżach tunelu. Pewnie tak jest też przy innych tunelach, no ale mówię tak informacyjnie, bo mnie jeden pająk dziabnął, jak odchwaszczałem miejsce właśnie obok folii. Także jak coś, to miejcie ubrane rękawiczki. O samym montażu nie mówię, bo to mówiłem na poprzednim filmiku, do którego link jest w opisie lub na końcu będzie obrazek, w który można kliknąć i przeniesie Was do tego filmiku. Sam demontaż tunelu poszedł szybko i robiłem go sam. Łatwo poszło, chociaż potem folię jest ciężko złożyć, żeby z powrotem weszła do pudła. Podsumowując, polecam kupno tego tunelu, jestem naprawdę zadowolony z tego tunelu, a nie myślałem, że tak będzie. Oczywiście nie jest to idealny produkt, ale za taką cenę jest ok. Inna sprawa, czy nie lepsza byłaby szklarnia. Pozdrawiam.